W niedzielę 23 kwietnia Gminny Ośrodek Kultury w Olszynie zorganizował pierwszy Olszyński Festiwal Dziecięcych Zespołów Artystycznych, w którym wzięły udział zespoły muzyczne, soliści i tancerze ze wszystkich placówek edukacyjnych działających w gminie Olszyna.
Prawdziwe święto dzisiaj muzykujących, śpiewających dzieci, grających. Na tej scenie za chwilę wystąpią dzieci reprezentujące placówki oświatowe i Gminny Ośrodek Kultury w Olszynie. Będą pokazywać swoje talenty, pracę swoją, swoich instruktorów. Myślę, że nie było tutaj wcześniej takiego spotkania tych wszystkich dzieci, które mają dusze artystyczne. Próbujemy to zrobić.
Dziś, kiedy jesteśmy razem, odwróciłam twarz ku ścianie. Róża, jak wygląda róża? Czy to kwiat, a może kamień? Czemu ty się zła godziną z niepotrzebnych mieszasz lękiem? Jesteś, a więc musisz minąć, miniesz, a więc to jest piękne.
Chcemy, żeby świat poznał tutaj wszystkich zdolnych młodych ludzi w gminie Olszyna. Cieszymy się, że tak dużo dzieci dzisiaj wystąpi, bo ponad 100. Cieszymy się, że wszystkie placówki oświatowe zgłosiły swoich podopiecznych do udziału w tym wydarzeniu. Jest to dla nas sygnał, że takie imprezy należy organizować i przede wszystkim są potrzebne naszym młodym artystom, którzy mogą pokazać się. Dla nich to jest duża scena i szeroka publiczność. Dlatego bardzo się cieszę, zapraszam do oglądania nas, do słuchania i wszystkiego dobrego dla młodych artystów.
Michelangelo to carve. He can't rewrite the aggro of my fury heart. I lay on mountaintops in Scolding the power, where to turn.
Piękny świat przemierzasz pomaleńku. Nagle stop, jakiś mur, groźny cień.
Zamysł organizatorów był taki, by wszyscy występujący na festiwalu mali artyści byli jego zwycięzcami. Dzieci dały z siebie wszystko, a społeczność gminy Olszyna może być dumna, że ma wyjątkowo zdolnych małych mieszkańców.
Stoję gdzieś pod niebem, pod nogami piach. Mam podobno iść przed siebie, chociaż nie wiem jak, oj nie wiem, robię pierwszy krok. Muszę więc gdzieś dojść, góra wielka, droga kręta, trudno czasem iść, nie stękać, chcę od razu wiedzieć, na czym stoi świat. Jak poznawać siebie lepiej, jak nie potknąć się o ciebie. Idąc byle jak, więc skąd, powie mi jak rady sobie mam, taki wielki świat nade mną mam. Ileś tam lat, lecz to niewiele da, doświadczenia brak, więc kto powie mi jak radzić sobie mam, taki wielki świat nade mną mam. Ileś tam lat, lecz to niewiele da, doświadczenia ciągle brak.
Moje imię step szeroki, moje imię chliba smak, ostatni szkilny dzenочок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
5, 6, 7, 8. Boom, bam, get it, get it, bust it, bust it, fuck it up, fuck it up. Boom, bam, kill it, kill it, fuck it up, fuck it up. Boom, bam, get it, get it, get it, get it, fuck it up, fuck it up. Boom, bam, kill it, kill it, kill it, kill it, fuck it up, fuck it up.
Mama, she said rolling papa, he said holy moly. Everybody want a chocolate. All the girls want candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Choco, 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 choco. Everybody say chocolate. Here we go. Choco, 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 choco. Everybody say chocolate. Me faire bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, Lego.
You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, 'cause this is Africa.
Deszcz kąpie świat w blasku swego księżyca. Wiosenny deszcz budzi całą przyrodę do życia. Wiosenny wiatr pobudził żaby.
Co się stało? Może mąki dał za mało? Może z cukrem się przeliczył? Bo pierniki, no, spierniczył.
Wrzuceni są w świat i wrzuceni są w siebie, o, wszyscy pod niebem. Czy będziesz żył tak jak Pan lub gdzieś pod płotem i sam? O, tego nie wiesz. Czy będziesz żyć pośród dróg lub może miast wielkich mur zasłoni je, rzucaj w siebie. Jak wielki pożar jest świat, co wiecznie trawić się ma od nieba aż po ziemię. Więc przez płonący las przeprowadź mnie, niech z nieba spadnie na mnie wielki deszcz. Więc przez płonący las przeprowadź mnie, jak wielka rzeka płyń, uratuj mnie.
Organizatorzy dziękują za wsparcie festiwalu panu burmistrzowi Olszyny Leszkowi Leśko, sponsorowi firmie Lubanet, Światłowód Internet Telewizja 4K z Lubania, jury w osobach Sabiny Baran, Ewy Przybylak, Agnieszki Suchodolskiej, Doroty Prorackiej, Sary Flis oraz Aliny Nedzelskiej-Koc oraz wszystkim, którzy zaangażowali się w jego organizację, a także mieszkańcom gminy Olszyna, którzy licznie przybyli do GOK, by podziwiać talenty najmłodszych mieszkańców olszyńskiej wspólnoty.